Na wstępie chcę odesłać tych miłych naszych oglądaczy dzisiejszych do takiego programu, jaki miałem w Religii T V. Niewykluczone, że on jeszcze tam w archiwum gdzieś jest, może go puszczają. Żeśmy rozmawiali z księdzem Kondratowiczem, Wiesławem chyba, na temat alkoholizmu. To była dłuższa taka rozmowa, ten aspekt został wielostronnie naświetlony, bo ksiądz Kondratowicz sam jest alkoholikiem, tylko wyleczonym, wie, o co chodzi, przeżył to, nie głosi pustych słów okrągłych, ale i jeśli chodzi o ocenę alkoholizmu i o ocenę sposobu wyjścia z niego, i o ocenę tych, którzy oceniają alkoholików, ma dużo doświadczenia, bo jako i ten, co pił, i jako ten, który nie pije. No to jest plaga, nic na to nie poradzi. I wiemy, że, że, że jak się z tym czegoś nie zrobi, no to, to oczywiście część społeczeństwa będzie zmarnowana, już jest zmarnowana. Wiemy o naszym wielkim bracie przecież ze wschodu. Mówiło się kiedyś, czy też oni sami mówili, że radością Rosji jest picie. No i tam się pije niezmierzone ilości. Kiedyś było spotkanie takiej grupy ekumenicznej zakonów, to się nazywa grupa Wtoń, tak? Wasza Wtoń. I to spotkanie odbyło się na terenie Białorusi. Więc to byli zakonnicy, zakonnice, nawet, prawda, z zachodu, dla których Mińsk, prawda, czy Grodno, czy jakieś inne okolice, to były bardzo miejsca takie egzotyczne. Kiedyś to i w Polsce było coś takiego. No i ciekawe, że kiedy tym gościom z zachodu przygotowano miejsca w rozmaitych hotelach, to podobno w hotelu w każdym pokoju stała uczciwa butelka alkoholu, wódki, chyba nie czy spirytusu. Patrzyli ze zdumieniem, jak to może być, że zakonnicy tak czy owak też się zdarzają ludzie trunkowi, ale to chyba wyjątki tylko, natomiast ogólnie biorąc starają się opanować wszystkie nałogi. A więc i ten nałóg, a tutaj mieli taką pokusę. Nie wiem, czy pili, czy nie pili, w każdym razie opowiadali o tym z pewnym rozbawieniem dla tego rodzaju zwyczajów. Wiemy, że picie było tak samo i w Polsce. To był taki dobry zwyczaj sarmacki jeszcze. No, wódki wtedy nie było, ale można się było bardzo zdrowo urżnąć, jak to się mówi, przy pomocy miodów pitnych, win, czy tego, czy owego, czy innych nalewek.
No, potem to się tak jakoś rozszerzyło. Za czasów okupacji wiemy, że okupant celowo rozpijał naród polski, brakowało tego i owego, ale alkoholu nie brakowało i celowo były instrukcje, niech pije jak najwięcej, bo z ludźmi, których znaczna część jest troszkę na alkoholowym jakimś tam, prawda, amoku, w alkoholowym amoku, no to łatwiej sobie z nimi dawać radę. Za kontyngenty płacone alkoholem, a nieraz ludzie, jak i potem za czasów komunizmu, pili z takiej desperacji pewnej. A, mówi, taki pan był u nas w Tyńcu zacny, już nie powiem imienia, bo nie żyje. Dlaczego pan pije? Bo ja tych komunistów to cholera nie znoszę. Proszę pana, to komuniści będą się cieszyli, ja będę mieli z panem, z pijakiem do czynienia, dlatego że przecież wiadomo, że, że takim łatwiej się... A, ten... Tylko na pierwszej komunii swojej córki, no to ten dzień był, nie było alkoholu i był naprawdę trzeźwy. Aż mi parafianki powiedziała, proszę ojca, proszę tam zajść, bo dzisiaj ten i ten, prawda, jest na pewno trzeźwy i dla swojej ukochanej córki to potrafił zrobić. Nie wiem, czy potem dotrzymał, czy nie. To jest choroba, trzeba powiedzieć wyraźnie, to jest choroba. Jak ktoś wpadnie, prawda, w alkohol tak na serio, to później wyleczenie się jest, no, jest możliwość, ale trzeba chcieć się leczyć i trzeba się poddać długiemu procesowi leczenia, bo jeśli doprowadza się na siłę, czy zmusza, czy, czy, czy perswaduje tylko, to wiemy, jakże często, wiemy, księża tacy byli, też jest sporo alkoholików, przysięga, kiedy jest trzeźwy, żonie, biskupowi, proboszczowi, parafianom, tylko okazja się zdarzy i, i natychmiast to samo. I to młodsi i starsi, a wiemy, że alkohol sięga nawet, nawet dzieci. Ale no, od kogo się dzieci uczą, uczą się od starszych. Wojna była o to, żeby nie podawać wódki na, na, na przyjęcie adoracji pierwszej Komunii Świętej. Teraz troszkę się to poprawiło, na chwilę się mogę zorientować, ale do niedawna sam spotykałem się z dziećmi, które ze śmiechem wielkim mówiły, jakby ciekawa rzecz. Tak, my wiemy, jak to było. Mówi, w tych filiżaneczkach do barszczu, no to była wódka zabarwiona na czerwono. To, co sami się potem próbowali, potem to wszędzie była wódka, te resztki to były wódki. No więc jeśli w ten sposób się dzieje, to jest jasne, że, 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 że niestety ale dzieci już od szkoły podstawowej potrafią pić i upić się i od czasu do czasu widzimy sprawozdania z ich poczynań takie, albo są pijane, albo po pijanemu też potrafią wiele zła czynić.
Ksiądz prymas Wyszyński, tylko nie wiem, czy on to powiedział wyraźnie, czy ktoś jeszcze też słowa troszeczkę obostrzył, kiedy to było przed milenium polskie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć, na prymas jeszcze zanim został aresztowany, też walczył bardzo z alkoholizmem i mówi, źle byłoby, gdyby Polska przywitała drugie tysiąclecie chrześcijaństwa zapijaczoną, i tu sobie podano mordą, może było gębą, twarzą, nie wiem, ale w każdym razie zapijaczono to już chyba niestety, ale, ale morda. To jest ciekawe, jest ta niekonsekwencja, niekonsekwencja ze strony państwa, no bo jeśli ksiądz Blachnicki tak bardzo stawiał na trzeźwość, prowadził krucjatę trzeźwości, sam był abstynentem i szerzył, no i był bardzo prześladowany za tę akcję i tłumaczył, że ta akcja pomaga rządowi, żeby, żeby naród był trzeźwy, żeby był bardziej wydajny, żeby nie, nie pomagało, bo to jest chyba po tekście było to powiedziane, że, no, że jeśli człowiek jest taki pod gazem, to ten miniony system, prawda, sobie dawał łatwiej z Polakami radę. Teraz mamy w sensie o wiele więcej wolności niż, niż to było przedtem, jeśli jest jakaś niewola, jest to zakamuflowana, a jednak jest część ludzi, którzy, którzy nie potrafią się powstrzymać od alkoholu. I no, mówi się, że, że trochę to nie zaszkodzi. Oczywiście, gdyby to trochę, to było tylko trochę, no tak, ale taki Henio był bardzo porządny chłopak i bardzo solidnie sobie popijał. Mówi, bo Henio jest porządny chłopak. Pytają, Henio, dlaczego ty pijesz? Ten porządny chłopak. A mówi, bo, bo wiesz, bo Henio jest porządny, ale Henio plus jeden kieliszek to już nie jest ten sam Henio. A Henio plus jeden plus jeden to już jest zupełnie inny Henio. A ten jeden, jeden i jeden, prawda? I akcje episkopatu, teraz miesiąc sierpień, które próbują zwrócić uwagę na to. Niektórym ludziom bardzo pomaga, niektórym nie pomaga wcale. Niektórzy są, mają tak silną wolę, że przy okazji Wielkiego Postu nie piją i to tacy niespecjalnie zdewociali, a nie, w poście nie pije. No ale potem za to w pierwszy czy drugi dzień świąt się już uchla, żeby sobie nadrobić, prawda, to z nadwyżką, z nawiązką, to czego, czego nie było przez całe czterdzieści parę dni. Jak to zrobić, żeby mnie się uweselić i bez alkoholu? Czasem, kiedy mnie tak atakują, żebym się napił, no to śmieję się, sam samochodu nie prowadzę. To i troszeczkę pomaga. Z tym niemniej bardzo wielu ludzi łapią, którzy są pod gazem i za kierownicę siadają. To już jest, no, bardzo często to są nie zbrodnia, bo chyba większość wypadków samochodowych jest spowodowana wpływem alkoholu.
Ale trochę pomaga, jak się pójdzie na przyjęcie, wesele czy gdzie indziej, no on nie pije, bo on dzisiaj prowadzi, albo ona nie pije, bo ona dzisiaj prowadzi. No dzięki Panu Bogu, że choć tyle. Ja się wyneguję w ten sposób, że też nie piję zasadniczo czasu, on gdzieś usta moczę szampan, nie szampan, jakieś czy, czy wina, zwłaszcza za granicą z wodą zmieszaną, ale mówię, ja to ja siedzę przy kierowcy, a nie lubię, jak siedzi pijak koło kierowcy, bo może kierowcy przeszkadzać i spowodować wypadek, śmieję się. Chyba taka zasada jest, ponieważ nie wszyscy mają ten dar abstynencji, żeby, żeby przy abstynencji pewnej części ludzi doprowadzić do trzeźwości wszystkich, ogólnie biorąc. Święty Benedykt, nasz patron, we Włoszech wychowany, we Włoszech wziął swoją regułę, powiedział, no bardzo wysoko poprzeczkę postawił, napisane, że mnichom w ogóle wino nie przystoi. O wódce się tutaj nie mówiło. Ale ponieważ dzisiaj do tego ich namówić nie można, a to pisał tak w piątym wieku po Chrystusie, to się czyta, kiedy u nas w refektarzu czytamy fragment reguły, to uśmiechamy się bardzo znacząco, to niech przynajmniej nie piją zbyt wiele. Jest powiedziane, że kwarta wina powinna, powinna wystarczyć. Nie wiem, ta kwarta, czy taka kwarta z czterech litrów, czy kwarta jako jedna czwarta litra. Więc oczywiście zwykle we Włoszech w ciepłych krajach się dolewa, dolewa wody. Święty Paweł też coś pisze na ten temat do Tymoteusza o piciu wina, o piciu wody z winem. A gdyby było trochę, to nie było żadnego problemu. Tym niemniej ten sam Benedykt mówi, że wszakże ci, którzy w ogóle nie piją, niech pamiętają, że otrzymają specjalne błogosławieństwo. Trzeba znaleźć swoją, swoją używam wielkiego słowa, powołanie, jeśli chodzi o alkoholizm. Na pewno powołaniem jest trzeźwość. Niektórzy mają powołanie do, do abstynencji. Niektórzy mają powołanie do tego, żeby właśnie działać w tym kierunku, ale to działanie musi być z miłością, bo wiemy, że jeśli wszystkich pijanych, pijących traktuje się jako niższych od siebie, że się nie wyśmiewa, wykpiwa, no to nie w porządku. To wtedy praca, akcja trzeźwościowa bez miłości, bez uszanowania człowieka, to nie ma sensu. Kiedyś pamiętam jako harcerze, harcerstwo nawet w latach pięćdziesiąt, czterdzieści pięć, sześć było bardzo na dobrym poziomie. Z K P wtedy stał, zanim został likwidowany w pięćdziesiątym ósmym, dziewiątym roku. Myśmy ognisko takie zrobili. No i oczywiście była między innymi, cóż to za przyczyna ta piosenka, że krowa ani świnia nie bierze wódki w pysk, a człowiek choć rozumny sam kładzie się do trumny, więc widzi zysk. Z wódki rozum krótki, mała radość, duże smutki, po harcersku bracie żyj, czystą wodę pij. Słuchały te chłopaki wiejskie, gdzieś tam koło, chyba koło Lublina to było, na ognisku, narodziły się, no i potem wziąłem też coś zaśpiewają. No i zaśpiewali, prawda, że raz Noe upił się i przebrał zwykłe miarki, zrobiło mu się bardzo źle, poszedł spać do arki. Przyszedł Cham i zaśmiał się.
Że Noe leży ścięty, za to go skazał Pan i cham do dziś przeklęty. Z piosenki tej wynika sens dla całego narodu, że kto z pijaka śmieje się, ten jest chamskiego rodu. No i było jeden jeden, my swoje, oni swoje. Więc nie, śpije, nie śmiejemy się z pijaków, a nie pijemy, pomagamy im powstać. A miesiąc sierpień to dopomaga i zdrowy rozum powinien pomagać nam w tym, nie tylko w sierpniu. Zachęcam, jeśli ktoś gdzieś znajdzie, żeby poczytać o tym i może program jest bardzo ciekawy z księdzem Kondratowiczem, który pił i nie pije i pomaga innym nie pić. Może by się udało obejrzeć. Religia T V.